Z tej strony Proszczupak i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. I dzisiaj, słuchajcie, dla odmiany, nie? Mam dla was kolejny opening, ale to nie jest tylko to, co widzicie na dole w pasku. Dzisiaj sobie kupimy kolejną ofertę ze sklepu walentynkową. Co się dzieje? O tą sobie kupimy, nie? Tą. Dokładnie. Naprawdę. A potem wiecie, co zrobimy z tych gemów? Kupimy sobie tą ofertę. Te megaboxy, nie? Te megaboxy, te cztery, nie? Które widzicie. I mam nadzieję, że słuchajcie, coś nam wypadnie, bo to będzie mega. Dlatego myślę, że możemy cisnąć yy, z skrzyneczkami Brawl. Gemów będę miał potem, spoko. Nie ma się co jarać. Nawet jak dostanę te sto pięćdziesiąt potem, nie? I je wydam ze sto trzydzieści, to i tak będę miał z pięćdziesiąt. Nawet więcej. Co jest? Dawać, dawać. Dobra, Bibi na kolejnej mocy. Opłaca się. Jest wal- gra z walka z bossem, ale to może... To może e, zagramy wypadniętą postacią, nie? To jest milion I Q po prostu. Kolejny. Dobra, teraz sobie otworzymy tego big boxa. Chociaż w sumie po co? Tak nam zostanie braulek. I teraz słuchajcie, najważniejsze, co w ogóle robimy na tym odcinku, czyli kupujemy tę, tą ofercikę, proszę bardzo. I widzimy się już za chwileczkę. Jesteśmy przy zakupieniu kolejnej rzeczy, a mianowicie już sto pięćdziesiąt klejnotów. Słuchajcie, w życiu tyle nie miałem. W życiu, w Brawl Stars, w życiu, nigdy. Przynajmniej, żeby tyle widniało, nie? trzysta monet. Ja nie wierzę. Lecimy. pięć przedmiotów. Tara, Emz, Bull. Ale do Mortisa dostałem. I kolejne sześć gemków. Widzicie to? Ile ja mam tego teraz? Co jest? Słuchajcie, ja, ja już wiem, bo normalnie to by było zbyt dziwne, totalnie, jakbym tak długo nie dostawał żadnej postaci, nie? Ale kolega mi napisał, że to jest przez to, że ulepszam postacie na Star Powery. To przez to właśnie, wiecie o co chodzi, nie? Przez to właśnie e, nie ma Nie mam postaci. Tego słuchajcie. Nie wiem jak wy. Ja bym to kupił. I to zrobię. Właśnie teraz. Lecimy. Ua, pięć. Najpierw, ale spoko, to dopiero. Trzy. Sześć! Co? Wy to widzicie? Sześć! Nowa rzecz! Oh my god! Czy to postać czy Star Power? Słuchajcie, Star Power, nie? Świeci się! Nie wierzę w to! Tak dawno nic nie dropnąłem, a teraz co to jest? Star Power do... do Nity! LOL! Oh my god! Niedźwiedź Nity atakuje szybciej. To jest mega Star Power, to jest naprawdę najlepszy. Do Nity. Oh my god. Ile dostałam token dublersów? Ale będę grał Nitą. No i kolejne sześć! Co? Co tutaj się dzieje? Słuchajcie. No i ja, ja musiałam się tego spodziewać. No i kolejna nowa rzecz. Czy to będzie postać? Nie, to jest... A? Okej. Mam już dwa Star Powery do Nity. To było dziwne. No i piątaczka. Gdybym nie ulepszył tych postaci na Star Powery. Okej. To było zbyt dziwne, żeby było prawdziwe. No i kolejne kowanie. Oh my god, co tutaj się dzieje? Piper Amorki już nie kupuję. Ej, może jeszcze kupię tą mega skrzynkę. O nie. Hmm. Słuchajcie, i teraz tak się zastanawiam. Szastać gemami, nie szastać. Czy lepiej na dwa koła podwajaczy? Jedno pytanko. czterdzieści brawl boxów lepsze od jednego megaboxa, czy nie? Nie wydaje mi się. Lecimy z tym. Nie ma co tam się pieprzyć. Piątka, ale niewa- nieważne. Opłacało się, żeby zakupić tego megaboxa. Ja cię kręcę, słuchajcie. I zobaczcie, co ja teraz zrobię.
Ja nie wierzę w to, co się właśnie stało, słuchajcie. Ej, ciekawe czy... Jestem pewien, że jutro będzie jakiś Star Power czy coś w sklepie. To ja może zakupię, bo patrzcie, ile ja mam golda! To jest niewyobrażalnie dużo. To jest niewyobrażalnie dużo. Tik, zamknij mordę. Oj, dobra. Wolę nad, nadpobudliwego niedźwiedzia. Słuchajcie, ludzie, jeśli oglądaliście, mam nadzieję, że filmik wam się podobał i mam nadzieję, że chcecie... Jeśli chcecie więcej filmików z te, tego typu, że otwieranie miliona megaboxów i dropanie z power, pa, star powerów, star towerów, nie? Mam milion I Q, po, po prostu, nie? E, to piszcie w komentarzach i jeśli wam się filmik podobał, zostawcie lajka. Pod tym filmikiem ma być piętnaście lajków i zasubuj ten kanał, jeśli tego nie robisz. O, właśnie. Bo inaczej Baldi przyjdzie ci do szkoły i będzie cię uczył matematyki. Do zobaczenia. Trzymaj się. Elo.